Operator O R oraz tak zwany Nullish Coalescing Operator wyglądają bardzo podobnie i nawet wydają się działać podobnie. Ale jest pomiędzy nimi kilka bardzo ważnych różnic, które przedstawię już po czołówce. No więc operator O R zna chyba każdy. Jest to operator logiczny, który sprawdza, czy wartość jest fałszywa, czy prawdziwa. Na przykład, jeżeli będę chciał wykonsolować użytkownika lub wiadomość wczytywanie, a ten użytkownik jeszcze nie istnieje, to wyświetli się komunikat wczytywanie. Tak samo jeżeli użytkownik jest nullem, to znaczy jeszcze nie jest wczytany, albo w sytuacji, gdy mam username i chcę wyświetlić właśnie username lub komunikat podaj nazwę użytkownika. Wtedy to zazwyczaj jest pusty string i takie sytuacje mają miejsce. Dopóki nie podam nazwy, to wyświetlam jakiś komunikat błędu. Dosyć standardowa sytuacja. Natomiast jeżeli zmienię ten operator na właśnie tak zwany nullish coalescing operator, to wynik jest ten sam. Więc jaka jest różnica? Przede wszystkim należy pierwsze sobie przypomnieć, co to są wartości fałszywe, które sprawdza operator O R. Wartości fałszywych jest kilka. Jest to null, jest to undefined, jest to pusty string, jest to zero, a także minus zero i not a number. Tylko te wartości są wartościami fałszywymi. Czyli za każdym razem, jeżeli tu będzie null, albo pusty string, albo zero, to tu w tym console log wyświetli się wartość po prawej stronie, bo ta po lewej będzie fałszywa. Natomiast Nullish Coalescing Operator działa na dwie wartości, tylko na null i na undefined. Wszystkie pozostałe, w tym pusty string, zero minus zero czy not a number, są wartościami prawdziwymi. No i pokażę teraz to na praktycznym przykładzie. Mam stronę, na której wyświetlam punkty użytkownika. Nieważne, ile tych punktów nazbiera, chcę wyświetlić te punkty na stronie. Jeżeli ma dwadzieścia jeden, to jest dwadzieścia jeden. Jeżeli jeszcze nie są wczytane, to wyświetla się komunikat wczytywanie. Ale co, jeżeli on ma po prostu zero punktów? Wtedy one są już wczytane, ale jest to zero, czyli wartość fałszywa, więc operator O R wyświetla wartość po prawej stronie, wczytywane. Więc należałoby się przed tym zabezpieczyć jakoś i na przykład sprawdzać, czy points nie jest przypadkiem undefined, jeszcze nie zostało wczytane. Jeśli nie jest, to wtedy wyświetl punkty, w przeciwnym wypadku wyświetl komunikat wczytywanie. I to naprawia sytuację, bo bez punktów jest wczytywanie, a nawet jak jest zero punktów, to wynik jest poprawnie pokazywany, czyli zero.
I nullish coalescing operator powstał właśnie po to, żeby nie trzeba było pisać takiego długiego porównania, takiego długiego sprawdzania, tylko od razu powiedzieć, że jeżeli points nie jest nullem lub undefined, to wyświetl tą wartość. Więc dopóki tutaj nie ma nic, czyli undefined, jest wczytywanie, ale nawet jeżeli jest zero punktów, to wynik jest już poprawny. Drugi przykład. Bardzo prosty kalkulator. Jest liczba A i B i wynik. Jeżeli liczby są podane, to wyświetl wynik dodawania. Natomiast jeżeli liczby nie są podane, to wyświetl komunikat podaj A i B. I wszystko działa w porządku. Dodawanie działa, ale co jeżeli jedna liczba będzie jeden, a druga minus jeden? Wynik to jest znowu zero. I jest ta sama sytuacja. W result jest po prostu zero, co jest wartością fałszywą, dlatego wyświetla się niepoprawnie komunikat podaj A i B. Także z pomocą znowu przychodzi nullish coalescing operator. Teraz nawet zero jest wartością dla niego prawdziwą, więc ją wyświetla. I właśnie w takich sytuacjach przydaje się ten operator. Jest pomiędzy nimi jeszcze jedna ważna różnica. Operator O R można łączyć z operatorem AND. Natomiast nullish coalescing niestety nie da się. Pojawi się od razu błąd, że tych operatorów się połączyć zwyczajnie nie da, bez, uwaga, nawiasów. Więc jeżeli muszę, czy chcę już gdzieś się połączyć, to zawsze, ale to zawsze ten operator z dwóch znaków zapytania powinien być w nawiasie, żeby był traktowany oddzielnie, jakby z pierwszeństwem. I teraz ja wiem, że tutaj, nawet jeżeli to będzie zero, nastąpi zwrócenie zero, no i dalej już jest normalne sprawdzanie. Warto też o tym pamiętać, natomiast przede wszystkim operator przydaje się do sytuacji, które pokazałem wcześniej.